Cześć, witajcie w kolejnym materiale u mnie na kanale EA FC już coraz bliżej, już za tydzień premiera EA FC dla graczy, którzy zakupili wersję Ultimate, a dzisiaj pojawił się dość spory news ze strony EA a propos tego, jak będą wyglądać nagrody za FUT Champions, jak będzie wyglądać też drużyna tygodnia, co zostało tutaj zmienione, także łapeczka do góry, bardzo mile widziana na start tego materiału. No i przejdźmy sobie tutaj do omówienia tego, co przygotował dla nas Gordon Farquhar, Lead Game Product Manager dla EA Sports FC. No dobra, więc tak, tutaj jest kilka zakładek, które moglibyśmy tutaj, przez które mógłbym przechodzić, takie jak Early Access, jak to tutaj wygląda, od kiedy do kiedy. Myślę, że jeszcze będzie czas, żeby sobie to omówić, bo będę nagrywał taki odcinek też handlowy z Kubą, którego powinniście kojarzyć z tego, że już nagrywałem z nim na start poprzedniej FIFA, FIFA 22 też, FIFA 21, takie odcinki, gdzie po prostu omawialiśmy to, co na początku się dzieje, więc będę takie odcinki z Kubą nagrywał i pewnie będziemy omawiać te rzeczy związane z Early Accessem. Natomiast mnie interesują dwie kwestie. Authentic Content, bo tutaj jest zmiana związana z Team of the Weekami, czyli z drużyną tygodnia, no i FUT Champions, Mode and Rewards Changes. No to przeczytajmy sobie to. Jakie zmiany tutaj nastąpiły? W EA Sports FC 24 będziemy tutaj zmieniać nagrody w większości trybów, takich jak Squad Battles, Rivalsy czy FUT Champions. Każda zmiana, którą EA dokonało w każdym z tych trzech trybów, ma sprawić, że gracze, którzy grają w Rivalsy, FUT Champions czy też Squad Battles, no będą czuć się odpowiednio wynagrodzeni i odpowiednio zbalansowani. No więc tak, mamy tutaj dodatkowe punkty doświadczenia za każdy tryb. Sezony będą tutaj odgrywały taką centralną rolę w Ultimate Team 24 i zauważymy, że w Squad Battles, Rivalsy i Championsy teraz będą mieć tygodniowe nagrody związane z punktami doświadczenia do sezonu, więc spoko, bo wydaje mi się, że tutaj troszkę, jeśli chodzi o graczy rivalsowych czy FUT Championsowych bardziej, no to tutaj nie dało się zbytnio zdobyć tych punktów doświadczenia gdzieś na samym początku gry, ogólnie przez cały rok, tak jakby. No potem dodawali, wiadomo, te zadania dodatkowe, że zdobyć punkty doświadczenia za rozegranie 10 meczów FUT Champions i tak dalej, ale gdzieś nie było to takim standardem postępowania od samego początku. No więc jeśli chodzi o Championsy, to już nie jest FUT Champions, tylko są Championsy. Championsy, po prostu w Championsach. Będziemy starać się robić 20-0 w Championsach, nie w FUT Championsach. No dobra, więc chodzi o to, że do tej pory te nagrody może i na początku miały sens, ale teraz już EA zauważyło, że jest taki problem, że w zależności od okresu, w jakim gramy w FIFA, no to potem już, nie wiem, w czerwcu czy też w lipcu, no te nagrody już nie robią na nas żadnego wrażenia. Więc taka największa zmiana, która się pojawi, Nie będzie czerwonych pików, ponieważ zostaną tutaj zamienione na odpowiedni ekwiwalent wartościowy w grze. Czy nie wiem, czy coinsy, czy paczki odpowiedniej wartości, więcej tych paczek będzie. Nie będzie typowych czerwonych player picków. A dlaczego tych player picków nie będzie? Ano dlatego, że EA zauważyło, że głównie <laughs> zawodnicy czerwoni, których trafialiśmy w FUT Champions, trafiali do SBC, a nie byli używani przez graczy w składzie. No i nic dziwnego, prawda? No bo zwykle trafialiśmy jakieś informów 80, 81, 82, no i co z nim trzeba było zrobić? No, przepalić gdzieś i tyle. I się z tych kart nie korzystało. Tutaj jeszcze EA mówi, że to nie jest tak, że one odejdą już na zawsze, tylko po prostu one się mogą pojawić, jeśli po prostu w danym okresie w grze takie trafienie takiego pika będzie opłacalne dla gracza. Okej, brzmi to całkiem, całkiem sympatycznie. Poprzez usunięcie właśnie czerwonych player picków z takich defaultowych, czyli standardowych nagród, EA będzie mogło skupić się na tym, żeby po prostu na bieżąco cały czas aktualizować te nagrody w zależności od tego, co się dzieje w piłce nożnej po prostu, prawda? No bo tu jest jednak bardzo, bardzo silna korelacja między tym, na jakim etapie jesteśmy rozgrywek międzynarodowych, czy też klubowych. No i tutaj faktycznie wynagradzanie graczy w FUT Champions odpowiednimi live kartami albo odpowiednimi nagrodami będzie tutaj lepsze niż typowe player picki, które były związane z drużyną tygodnia. Jeśli chodzi o rivalsy, tutaj też się zmienia, ponieważ jeśli chodzi o dywizję drugą, pierwszą i elitarną, będą bardziej nagradzane. To mnie cieszy i myślę, że też graczy, którzy niekoniecznie aspirują do bycia w elitarnej dywizji, ale na przykład są na poziomie dywizji trzeciej, czwartej, no to też ich zachęci do tego, żeby przygrindować, żeby być troszeczkę lepszym i żeby dojść do poziomu dywizji drugiej, gdzie już faktycznie te lepsze nagrody będą zagwarantowane. Natomiast jeśli chodzi o Squad Battles, tutaj wiadomo, już wcześniej o tym słyszeliśmy, czyli zmiana długości meczu z 6 minut połowa na 4 minuty połowa, no i też zredukowana ilość łącznych meczów, które liczą się do nagród z 40 do 32. Także mniej meczów i krótszych meczów, czyli Squad Battles bardziej przyjazne dla graczy. To może się jak najbardziej podobać. Jeśli chodzi o Team of the Week, o drużynę tygodnia, no to tutaj są trzy potężne zmiany, jeśli chodzi o zawodników, którzy wyróżniają się na przestrzeni weekendowych spotkań w ligach, no i potem dostałem te specjalne karty. Niżej ocenioni overallowo gracze będą dostawać większe upgrade'y, żeby zapewnić to, że zawodnicy z drużyny tygodnia będą co najmniej mieli 80 plus oceny ogólnej, 80 plus overalla od startu. I to jest zmiana totalnie in plus. Nie będzie już po prostu informów 79, 78, 76. Ej, super, super, no bo jeśli, ej, no to jeśli jakiś zawodnik srebrny z ekstraklasy dostanie informa, to już automatycznie musi mieć 80 plus. Także brzmi to całkiem sympatycznie.
Team of the Week players across all. Okej, czyli mogą zawodnicy drużyn tygodnia, niezależnie od tego, jaki mają overall, mogą dostać znacznie większy upgrade w takich kluczowych statystykach, jak szybkość czy też dribbling, no żeby zapewnić tym zawodnikom taki balans w stosunku do tego, co się dzieje w grze. Czyli jak w grudniu wychodził jakiś tam inform, no to on był już dużo słabszy potencjalnie od jakiejś karty specjalnej, która wychodziła, tam nie wiem, drużyna fazy grupowej Champions League, powiedzmy, no bo to wiadomo, że w grudniu się kończy faza grupowa Champions League, no i potem wychodził inform, on był słabszy, nie był używany i był przypalany w SBC. Teraz EA chce zrobić tak, że jak wyjdzie ten inform, to dostanie większy boost do szybkości, albo do dribblingu, albo do strzelania, no i przez to będzie chętniej używany. Fajnie. No i podobnie do poprzedniego roku, okej, te specjalne wyróżnione karty z drużyn tygodnia mogą dostać specjalny upgrade do słabszej nogi i gwiazdek sztuczek, ale tutaj z nowym zastrzeżeniem. Aha, że ten upgrade będzie też miał zastosowanie do kolejnych wersji drużyn, tego zawodnika z drużyn tygodnia. Czyli jak raz dostanie upgrade, no to potem już musi mieć co najmniej te 4 gwiazdki, czy tam 5 gwiazdek słabszej nogi. No i potem jak dostanie kolejną kartę z drużyn tygodnia, no to potencjalnie może dostać kolejny upgrade. Więc wygląda to całkiem fajnie. No i ciekawe, czy tam jeszcze z jakimiś playstylami będą mieszać i dodawać, ale tego jeszcze po prostu nie wiemy. Wygląda to ciekawie. Zmiany wydaje mi się na plus, jeśli chodzi o nagrody. Cieszę się, bo wydaje się, że wreszcie wrócą te czasy, gdy <laughs> jak wbiję 20-0, to będzie fajny content też na YouTube'a, będziecie to z chęcią oglądać, będzie coś ekskluzywnego dla mnie, dla streamera, dla gracza i też dla widzów. No i będzie też po co grindować po prostu. Fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że wam też się ten odcinek podobał. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale.